Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. A dzisiaj będę robić kolację i już Wam mówię, co będzie, będę potrzebować na tą kolację. Dzisiaj będzie tak troszkę e, parówkowo. Takie malutkie paróweczki. Ja mam paróweczki drobiowe wędzone. One są bez osłonek, ale jakie weźmiecie parówki? Weźcie takie, jakie lubicie. Akurat w tym daniu możecie wziąć takie, jakie lubicie, ale myślę, że te podwędzane takie właśnie bez osłonek, one tutaj naj-, najlepiej pasują. Bynajmniej dla nas. I do tego będę potrzebować trzy takie cebule. Już są obrane. Ja mam czosnek, mam dużo, ale to nie patrzcie na to. Jeżeli nie lubicie, możecie go pominąć, ale jeżeli w-, lubicie mniej, dać tylko dwa ząbki. My lubimy, więc jest oczywiście więcej. Do tego jedna marchewka i dam dwie, zobaczę jak to tam wyjdzie, dwie, trzy papryki czerwone, tak? E, nie dam chyba wszystkiego, dam pół e, pasaty, pasata czosnkowa, ale może być też pasata taka zwykła lub taka, jaką lubicie pasatę. Ewentualnie, jeżeli nie macie pasaty, można dać wody i kilka, dwie, trzy łyżki przecieru pomidorowego. Można też dodać trochę keczupu, jakiego lubicie. I będzie też mi potrzebna papryka słodka. Ja mam wędzoną słodką i wędzoną pikantną, potem po pół łyżeczki. I, i, i wiadomo, sól, pieprz do smaku. Będę smażyć na e, takiej dobrej łyżce masła klarowanego. I zaczynamy od czego? Zaczynamy, kroimy cebulę. Będziemy smażyć cebulę. Cebulę już pokroiłam. Tak, teraz przycisnę jeszcze czosnek przez praskę w międzyczasie. O, wiem, że będą zaraz komentarze. Kobieto, przecież to są parówki, to są niezdrowe. Tak, wiem, zdaję sobie z tego sprawę. Więc nie musicie pisać. Ale powiedzcie mi, kto nie, kto nie je parówek? Teraz jest tyle rodzajów parówek, że... A producenci dlaczego je robią? No bo my je jemy, no proste. Jeżeli macie ochotę napisać, to piszcie, jakie, jakie właśnie parówki lubicie najbardziej. Ciekawa jestem, które parówki będą miały najwięcej komentarzy.
Czy to są drobiowe, czy wieprzowe, czy z szynki, a może macie jakąś firmę, którą lubicie najbardziej. Bo teraz ich jest tak dużo, że... O, u nas czosnek musi być. Także ci, co nie lubią par-, ten, e, jak to się nazywa, parówek, po prostu nie oglądają przepisu. No. To nie jest przepis, przepis dla was. Cebula pokrojona w kosteczkę ląduje na maśle klarowanym. Na niedużym ogniu. O. Obieramy marchewkę. I w międzyczasie obiorę też paprykę. A tu niech się smaży. Kończę właśnie już kroić w plaster takie paseczki. Takie cieniutkie paseczki. Paprykę. O. Skroiłam dwie i pół papryki, bo pół papryki dostała moja, mój piesek do miseczki. Wystarczy. Dwie i pół papryki i taką niedużą marchewkę poszatkuję na mandolinie, ale można też zetrzeć, zetrzeć na dużych y, oczkach na tarce. O. Marchewkę wrzucam do cebulki. Tak. Zamieszamy. Ja lubię już zapach cebulki, jak się smaży. Tak. Dodamy już też paprykę i troszeczkę podsmażymy. Po kilku minutach ja dodaję paróweczki swoje wędzone. Mówię, nie kroję je dlatego, że są bardzo malutkie, fajne, zgrabne. Gdybym miała te duże, to myślę, żebym je pokroiła.
I dalej podsmażamy. Patrzymy, żeby nam się nie spaliło. Na takim małym, niedużym ogniu. No i już mi się podsmażyło. Ale powiem wam, pachnie. Teraz daję czosnek. Mówię, kto nie lubi czosnku, pomija. Ale my lubimy. Ale pachnie. No niby parówki są tro-, trochę niezdrowe, jak to tak się tak mówi, chociaż jeżeli parówka jest z samego mięsa, no to ja nie wiem, czy jest niezdrowa. Moim zdaniem jest zdrowa. E, ale jak to się nazywa? Ale kto nie lubi parówek? Ale pachnie. Pachnie. I teraz dozaleję właśnie taką pasatą. Poczekajcie, bo chyba, chyba nie wymieszałam. Szybko, smacznie. Naprawdę, można... Chyba wszystkiego nie dam. Ale jak lubicie, żeby mieć było bardziej rzadkie, to można dać oczywiście pewnie, że więcej. To jest taki przepis, że jak dacie czegoś troszkę więcej, troszkę mniej, nic nie szkodzi. Ale pachnie, mówię wam. I teraz dopiero dam właśnie troszkę papryki pikantnej i słodkiej, wędzonej. Tak, pół łyżeczki takiej. Wiadomo, że jak będą dzieci jeść, no to nie dacie, e, tej, jak to się nazywa, pikantnej papryki. I trzeba posolić. Posolić, słuchajcie, musicie zobaczyć, czy wasza pasata była solona, żebyście nie przesolili. I podawać można z ziemniaczkami, z bułką, z ryżem, naprawdę. Szybko i smacznie. A przez to, że tutaj jest dużo papryki, jest marchewka, jest cebulka, także nie ma tylko samych parówek, więc nie jest tak na sto procent, że to jest niezdrowo. Ja nie będę więcej gotować, bo ja nie lubię rozgotowanej, y, tego papryki. Ja wolę taką al dente. I słuchajcie, i mamy gotowe. Tak jak mówię, kto lubi więcej pasaty, więcej sosu, to po prostu naleje sobie więcej. I szybko i smacznie. Także jak Wam się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia, pa pa!